Kochani, no to co? Zasuwamy? <laughs> Sądzę, że już możemy śmiało ruszyć do przodu. Więc tak, mamy stressed out, nervous, upset i angry. I tak tam przyglądałam się w ogóle dzisiaj tym słowom i właściwie zastanawiam się nad nimi od jakiegoś czasu i zauważyłam, że dzielą się one na takie słowa, które oznaczają ogólne zdenerwowanie, są słowa, które oznaczają, że jest nam przykro, i są takie konteksty, które są dobre dla jednych, natomiast nie są dobre dla drugich. I tuż po naszym webinarze oczywiście możecie dojść do naszego quizu i ten quiz też będzie dosyć wyjątkowy, dlatego że jak go pisałam, to czasami jest tak, że jeśli spojrzymy od strony gramatycznej, to i to, i to słówko jest dobrze. Natomiast jeśli spojrzymy od takiej strony, gdzie jak faktycznie to stosujemy, jak faktycznie używamy tego języka, jak to wszystko się przyjęło, to się okazuje, że niektóre rzeczy powiemy, a niektórych rzeczy absolutnie nigdy nie powiemy. Dlatego też te przykłady, które są tutaj, są takimi przykładami, które powinny Was przez to przeprowadzić. No i pora chyba zacząć. Pomyślałam sobie, że zaczniemy od słowa najbardziej problematycznego dla wielu osób, to jest słówko nervous. I w języku angielskim możemy wymienić jakby dwa podejścia do tego typu rzeczy. Możemy powiedzieć I am nervous, czyli ja jestem zdenerwowana, or I can say I get nervous, czyli denerwuję się. Jak w języku angielskim dodajemy słówko get, bardzo często oznacza to proces. I get nervous, to się zaczynam denerwować. I get happy, to zaczynam się robić szczęśliwa. I get excited, to zaczynam się ekscytować tym czymś. Zawsze dodajemy ruch właśnie używając słówka get. To jest taka wiadomość, którą warto pamiętać. Sądzę, że przeprowadzimy w ogóle webinar na temat właśnie słówka get, bo to jest słówko, które jedno ze słówek wytrych, które bardzo dużo zmienia i występuje w języku angielskim wszędzie i tak naprawdę załatwia nam wiele komunikacji. Więc to be or to get nervous about something, możemy powiedzieć. Pamiętajcie, że jak się uczymy słów, to nigdy nie uczcie się tylko tej części. Proszę uczyć się w całości, żebyście później po prostu nie mówili, że okej, Kaśka, so I don't know if it's on, in, about, with. Bardzo ciężko później się nauczyć tych końcówek. So to get or to be nervous about something. And we often say that we are or we get nervous when something happens. Więc możemy powiedzieć we can be nervous about, możemy się denerwować czymś, ale też możemy się denerwować w jakiejś konkretnej sytuacji. I spójrzcie, kochani, tutaj na ten przykład.
When do you get nervous? Kiedy ty się denerwujesz? When do you get nervous? Well, <laughs> what do you get nervous about? What do you get nervous about? Czyli czym się denerwujesz? Co cię tak naprawdę denerwuje? And we can say, i możemy powiedzieć, we can get nervous about traveling alone. Możemy się denerwować z powodu podróżowania samemu. I kochani, tutaj to nervous, słówko w ogóle nervous, pochodzi od słówka nerves, or nerves, czyli nerwy. I na przykład możemy powiedzieć nervous system, tak? Czyli system nerwowy, or nervous breakdown, załamanie nerwowe. Więc to nervous to nie jest pełen złości, to nie jest wkurzony, to nie jest wyprowadzony z równowagi, tylko to jest to poczucie, gdzie jesteśmy poddenerwowani, tak? Poddenerwowani jakąś sytuacją, natomiast ona niekoniecznie nas wkurza, bardziej się boimy, tak? Bardziej traktujcie to właśnie na poziomie takiego bania się. I na przykład you can be nervous about traveling alone, czyli możecie po prostu się denerwując, kiedy samotnie podróżujecie, yeah? I never travel alone, so I get nervous about it. Ja nigdy nie podróżuję sama, więc mogę po prostu się bardzo tym denerwować. You might get nervous when you speak English. You might get nervous when you speak English. Czyli to uczucie, o którym tak często mi mówicie, że Kasia, jak zaczynam mówić w języku angielskim, to nagle pocą mi się ręce, ciary mi po plecach idą, tu mnie coś łapie and I'm so nervous, tak? To nie jest angry, to nie jest zły, to jest nervous, to jest taka nerwowa reakcja, reakcja naszego systemu nerwowego na to, co się dzieje. And we can be nervous, for example, visiting doctors. We can be nervous about visiting doctors. Możemy się denerwować na przykład wizytą u lekarza. To też jest pewnego rodzaju takie poddenerwowanie, tak? Nie ma nic wspólnego ze złością. So for example, I can say, I get nervous when I talk to strangers. I get nervous when I talk to strangers, czyli zaczynam się denerwować, tak? Zaczynam się czuć nie do końca okej, kiedy rozmawiam ze znajomymi, z nieznajomymi. I get nervous before an exam. Tu bardzo często się właśnie używa słówko nervous. I get nervous before an exam, czyli bardzo się denerwuję przed jakimś egzaminem, tak? Przed konkretnym to będzie before the exam. I get nervous before an exam and I get nervous when I give a talk. I get nervous when I give a talk, czyli denerwuję się, jestem taka poddenerwowana, kiedy Kiedy na przykład przemawiam, tak? Kiedy gdzieś publicznie występuję. Więc musimy pamiętać, kochani, to jest bardzo, bardzo ważne, bo to jest właśnie ten moment, w którym tak często robicie błędy. Nervous doesn't mean angry. Nervous doesn't mean angry, czyli nervous nie oznacza angry, czyli zły. Nie można tego postawić jakby jedno drugie obok siebie. Bardziej poddenerwowany i bardziej we can say that nervous is more like worried or stressed out. Czyli nervous jest bardziej pokrewne słówku worried, to be worried, and to be stressed out, czyli być zestresowanym, pod wpływem stresu, or to be worried w sensie martwić się. So tell me guys, what do you get nervous about? What do you get nervous about? Or when do you get nervous? Kochani, napiszcie mi. When do you get nervous in your life? Kiedy denerwujecie się w swoim życiu? Okay, Agnieszka wrote, I get nervous when my students get <laughs> nervous about speaking English. Is it right example? <laughs> Yes, Agnieszka, it is very correct example. Błażej mówi, I get nervous <laughs> when the coffee is too warm. You kind of get worried when it's too warm. <laughs> Okay, Maria says, I'm nervous when I speak English. Many people are, unfortunately. That's why we are here. I get nervous when I talk to my managers. Yes, yes, you get sweaty hands and shaky hands. I get nervous when I can't speak English fluently, Lucynka. I get nervous when I can't speak English fluently. I get nervous when my children make a mess. Monica, when your children make a mess, it's not so much nervous, it's more like angry <laughs> or frustrated. Yeah? I get nervous when the weather is bad. Yeah, I get kind of twitchy as well. I get nervous, Gaga, super przykład. I get nervous before a long flight. Czyli tak denerwuję się przed długim lotem. Czuję się, ten nervous to jest takie czucie się nieswojo, tak? Coś jest nie tak, coś nie gra. Oh, I get nervous when I sleep alone at home. <laughs> Okay. Oh, I'm nervous when I'm late. Okay. We often say that we're stressed out when we are late. Yeah, nervous is like anxious. It's a little bit like I'm worried that something might happen. Nervous bardziej idzie w tą stronę właśnie a little bit worried, a little bit anxious. Tak? To jest takie poczucie wewnętrzne. When I get nervous when my dog is sick. Awesome. Oh, I'm nervous when I go along down the dark street. Very good, Eva.
I get nervous when I have a test. Super, Zuzia. Well done, guys. Good job. Good, good job. Very good, very good. Well done, guys. Brawo, kochani. Oczywiście pamiętajcie, że fiszki będą dostępne na obłądzie, więc jeśli chcecie dostać wszystkie materiały, pamiętajcie, żeby zapisać się na obłąd i do nas dołączyć, bo tam wszystkie materiały oraz nagrania oczywiście z webinaru tego i wszystkich poprzednich tam się znajdują.
Kochani, w nauce języka angielskiego chodzi o skutek, efekt szybki, mierzalny, zauważalny z tygodnia na tydzień. Zapraszam Was serdecznie, jeśli chcecie się poważnie zaangażować w język angielski, chcecie się nauczyć szybko i chcecie mieć taki efekt, zapraszam Was na kolejny webinar. A żeby uczestniczyć w tym webinarze, bardzo proszę, żebyście zapisali się na link powyżej. Join us to Obłąd. Dołączcie do obłądu i uczcie się razem z nami, tak, żeby za chwilę faktycznie zniwelować wszystkie błędy i zacząć po prostu dobrze mówić. Zamieńmy, kochani, moje gadanie w nasze wspólne działanie i w wasz efekt. See you soon. Click on the link and I'll see you very soon. And please, please, please make sure to share this lesson. Proszę Was, podzielcie się tą informacją ze wszystkimi. Udostępnijcie tą informację na Facebooku, podzielcie się ze znajomymi, dajcie łapki w górze, niech jak najwięcej osób do nas dołączy, bo my wszyscy musimy step up and learn English effectively. See you soon, guys.